Szybko zdrapać. Wszystko obok. Kolejna drapeczka jest przegrana. Patrzymy kolejną. Jak ta premiera pójdzie. To... Cześć, Stefan Zdrapka. Dzisiaj będę nagrywał tą premierę z, z drapki Super Vabank, bo w czwartek nie mogłem, bo były no filmy halloweenowe. I tak ta drapka wygląda już no chyba każdy no wie. Może mi lepiej no pójdzie, bo każdemu trochę było no trochę nie za dobrze no poszło, może mi dobrze no pójdzie. I tak, tutaj mamy, takie są tutaj no wygrane, czyli no dwa, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści, sto, tysiąc i pięćdziesiąt pięć tysięcy. Dwa złote by mogło się trafić i po prostu tutaj no, no chodzi, że no trzeba tutaj na przykład jest sześć i tutaj trzeba gdzieś znaleźć sześć. Kiedyś ta drapka była na moim no, kanale, to było chyba yy, moje no, pierwsze odcineczki chyba, tylko miałem ją na chyba już na, na, na drugim swoim odcinku w życiu. Ale no zobaczymy, jak nam no dzisiaj no pójdzie. No i też można znaleźć takiego pieniążka i wtedy mamy wy, wygraną. Ok, no to zaczynamy zdrapywać. Czy coś tutaj no będzie, to patrzymy. Nasza liczba jest trzynaście, a mamy dwadzieścia jeden, dwanaście, osiemnaście, czternastki, czyli na razie wszystko obok. Tutaj na razie nie ma dwadzieścia, nie no, szesnastki nie ma. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, nie no, czyli ta drapeczka jest przegrana. Już widać no po kontrolnych. Tak, czyli ta drapa jest przegrana. Teraz może kolejną drapeczkę zdrapmy. Czy coś no będzie? Mamy dwadzieścia dwa. Może na początku weźmy wygraną. Czy będzie dwadzieścia złotych? No dwadzieścia złotych nie ma. cztery złote by mogło być, ale nie było. No raczej nie ma. dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, piętnaście nie ma. Ok. Tutaj teraz czterdzieści złotych. To mogę już tak szybko zdrapać. A tutaj teraz, uuu, patrzcie, jak mogę sobie to szybko zdrapać. Wszystko obok. Kolejna drapeczka jest przegrana.
Patrzymy kolejno, jak ta premiera pójdzie. To... Ło, mamy tego pieniążka. Okej, ale za ile? cztery złote. No to nawet nie zdrapałem naszej no liczby, ale już mogę zdrapać. jedenaście. Wow. Ty dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem. No tego to się nie spodziewałem, że jeszcze będzie ten pieniążek. Czy będzie jeszcze coś z naszych liczb? Jestem bardzo ciekawy. Jedenastki nie posiadamy, czyli mamy na tej zdrapeczce cztery złote. Jeszcze zostały nam dwie zdrapeczki. Ok, no to patrzmy, może jeszcze raz tak, zdrapmy. Jaka nasza jest liczba? Ho, ho, teraz mamy je, je, jedenaście. Nie no, naprawdę spoczko. Jedenastka. Patrzymy, jaka nas jest kolejna liczba. dwadzieścia cztery może, może będzie jakaś nowygrana. Patrzymy nasze kolejne liczby. dwadzieścia sześć nie ma. Yy, da, do, nawet do nie wiem, czy jest, bo jeszcze nie zobaczyłem naszej liczby tam. Ok, takie tutaj mamy liczby. No to patrzymy za jeden, dwa i trzy. No może na początku pierwsza. Coś na dwa. No to na dwa może być sporo. To jest dwadzieścia dziewięć. Czy mamy dwadzieścia dziewięć? Mamy jedenaście, szesnaście, dwadzieścia siedem, nie. Dwudziestki dziewiątki nie posiadamy. I została nam ostatnia zdrapeczka. Ok, no patrzymy, co, co będzie, co będzie. Nasza liczba tak delikatnie zdrapiemy. Coś może być na dwa. Y, tutaj też mamy na dwa, a to jest dwadzieścia dziewięć. Czy będzie dwadzieścia dziewięć? Mamy tutaj dwadzieścia jeden. Ciekawe. Tu mamy coś znowu na dwa, ale mamy dwadzieścia trzy. Mamy też na dwa, ale mamy dwadzieścia osiem, ale było obok. No to to już na pewno nie będzie mogła tutaj być dwójeczka. O, czy będzie? No nie, no dwadzieścia, no ale było bardzo blisko. Jed-, siedemnastki w ogóle nie posiadamy. Coś na dwadzieścia pięć, no niestety. No dwadzieścia cztery. Nie no, tutaj też nie ma. A to jaka by może być wygrana? czterdzieści złotych. Patrzymy. Nie, czyli ta zdrapeczka jest przegrana.
Okej, tak to wygląda, czyli na dziesięć złotych mamy nie dwa złote i nawet jeszcze mamy no takiego pieniążka, zobaczcie. cztery złote jest. No, jeszcze w pierwszej grze to takie mi się wygrane podobają. E, e, e. Ale jeszcze zobaczcie, czy na pewno nic nie, nie ma. Jedenastki na pewno nie ma, dobra. Nie, tu mamy tylko cztery złote. Te, te są drapeczki przegrane. A teraz, a pas wam pokażę zdrapeczkę wygraną. To pięknie wygląda. cztery złote może nawet, fajnie. To jak wam się filmik podoba, to dajcie trzydzieści lajków w, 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 w górę, bo ja bardzo lubię, gdy dobijacie trzydzieści lajków w górę. Yy, co jeszcze mogę wam powiedzieć? No, to bardzo motywuje, gdy dobijacie lajki i ja bardzo lubię, gdy jest trzydzieści lajków. Tylko to mi wystarczy. I jeszcze, że no, wyświetlenia się powiększą. Ale na razie jest wszystko dobrze. No to widzimy się już w kolejnym filmiku, a jakim to pomyślę, ale mam już jakiś fajny pomysł, taki można powiedzieć, no, jakiś challenge czy coś w tym stylu. Zobaczycie na y, kolejnym filmiku i też mogę y, zrobić na społeczności głosowanie. To jak wam się filmik podobał, to jeszcze raz to powiem, dajcie lajka w, w górę, tu wam się jeszcze wy, wyświetli like, subskrypcję. I może wam na początku filmu się gdzieś tutaj pojawi jakiś link. No to papatki, jeszcze wam tu pokażę, zobaczcie. Tun, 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 a, okej, no. Tun, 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 tun. No i to tak, piękne cztery złote.